Widzieć, pomachajcie do mnie wszyscy. Małe dzieci
I duże dzieci!
jesteście wszyscy, ale super. I macie najpiękniejsze serduszka czerwone dzisiaj. Bardzo się cieszę, że znowu jestem w Zielonej Górze. To co, bawimy się? Ale mam dla was również nagrody. Kto mi wpadnie w oko, dostanie zdjęcie z autografem. Kto chciałby, łapa w górę? A kto chciałby wygrać moje płyty? Wiecie, co trzeba robić? Podskakiwać, żeby było ciepło, kręcić się w kółko, mocno bić brawo i pięknie śpiewać. To co, gotowi? Wszystkie dzieci
Nasze?
są! Ręce w górze. Leje łzy, lalki płacz, misiek zły, to już się śmieje, nosek mu drży, deszczyk był, a teraz wyschł łzy.